Powiedziałbym, że się nad tym zastanawiam, ale tak naprawdę jestem przekonany, że macie podobnie do mnie i tak jak czytacie książki, tak większość, zdecydowana większość z nich jest rozrywką, jest oderwaniem od rzeczywistości, jest tak odległa od tej rzeczywistości, jak to tylko możliwe. Natomiast z pewnością też trafiliście przynajmniej w życiu na kilka takich książek, które zdają się być napisane specjalnie dla was, które podczas czytania rezonują z wami, odbijają się na was, docierają w głąb serducha i z całą pewnością też zgodzicie się z moim stwierdzeniem, że to właśnie te książki mimo wszystko najgłębiej w tym sercu się osiedlają, bo są nam najbliższe, są takie najbardziej intymne, a zarazem są to też takie książki, o których trudno jest mówić. Ja dzisiaj, mając do omówienia książkę Moje głupie pomysły Bernardo Zannoniego w tłumaczeniu Katarzyny Skórskiej, tak naprawdę zastanawiam się, na ile to będzie recenzja tej książki, a na ile to będzie recenzja mojego życia, na ile ja będę w stanie, nie podbijając własnego życia, własnych doświadczeń, nie przenosząc prywaty właśnie na forum, opowiedzieć o tej książce. I tak naprawdę od samego początku wiem, że nie ma się tu nad czym zastanawiać. To jest jeden z najbardziej prywatnych filmów, jakie kiedykolwiek nagrałem, bo musi taki być, bo nie sposób się oderwać, nie sposób jest mówić o książce w oderwaniu od siebie. Dzisiaj troszkę nietypowo, bo wprowadzamy małą nowość do filmów recenzenckich, mianowicie zanim w ogóle posłuchacie, o czym ta książka jest, zanim dowiecie się, co w niej jest takiego, co mną wstrząsnęło, co mnie chwyciło głęboko za serducho, to kilka rzeczy dla tych z was, którzy w ogóle zastanawiają się już na samym początku, czy warto ten film obejrzeć, czy warto w ogóle poświęcić tej książce odrobinę swojego czasu. A zatem dla kogo jest to książka? Wiekowo wydaje mi się minimum 15 lat. 15-100. Dlaczego 15? Nie ma tutaj jakichś drastycznych scen, nie ma też scen jakichś bardzo dorosłych, natomiast wydaje mi się, że sama tematyka jednak skierowana jest bardziej do osób nieco dojrzalszych, do osób z nieco większym doświadczeniem. Z drugiej strony też nie widzę w tej książce czegoś takiego, co miałoby ją determinować jako stricte powieścią, pozycją dla dorosłych, ponieważ to jest książka bardzo uniwersalna, dotyka tematów, które tak naprawdę nie są zarezerwowane jedynie dla osób, powiedzmy to, w dojrzalszym wieku, bo ta książka w gruncie rzeczy dotyczy śmierci. I tutaj mógłbym powiedzieć, jest to na swój sposób trigger warning, choć ja bardzo nie lubię triggerów, bo uważam, że tak naprawdę takie rzeczy uniwersalne nie powinny być czymś, przed czym powinniśmy się jakoś szczególnie chronić, być przestrzegani, bo życie nas przed śmiercią najzwyczajniej w świecie nie ostrzega, bierze nas wtedy, kiedy tylko uzna to za stosowne, jakaś siła wyższa, niższa czy nijaka, cokolwiek, w ktokolwiek to wierzy. Druga sprawa, dla kogo jest to książka? To jest książka, która z pewnością Trafi prosto do serca tych, którzy czytali kiedyś Śnieżną Siostrę Mai Lunde z ilustracjami Lisy Aizato, do tych, którzy zakochali się w Oskaru i Pani Róży i nawet do tych, którzy pokochali Małego Księcia. Ja wiem, może te moje zestawienie nie wydaje się jakoś szczególnie oryginalne, biorąc pod uwagę, że przynajmniej dwie z tych książek zostały i tutaj w blerbie wspomniane, czyli Oskar i Pani Róża oraz Mały Książę. Natomiast wydaje mi się, że to jest skojarzenie bardzo oczywiste, że to właśnie tego typu książki lekko filozoficzne, lekko dotykające tych prawd uniwersalnych są tutaj najbliższe temu, o czym przeczytacie w moich głupich pomysłach. Co w tej książce się znajdzie? Czego moglibyście się obawiać? To jest takie duże poczucie zbliżającej się śmierci, duża świadomość śmierci, lęku przed nią, zrozumienia jej. No, można powiedzieć, cała książka wokół tej tematyki oscyluje, ale oscyluje nie w prostacki sposób, nie w taki sposób, byleby nas zgnębić, byleby nam przypomnieć o tym, że kostucha gdzieś już tam na horyzoncie stoi, bliższym lub dalszym, z tą swoją kosą i tylko czeka, żeby nas zabrać ze sobą. Nie, wręcz przeciwnie. To jest książka, która w gruncie rzeczy zadaje pytanie dotyczące sensu istnienia. To jest książka, która stara się pomóc nam zrozumieć, czym różnimy się od zwierząt. No i wydaje mi się, od tego warto byłoby zacząć. O czymże jest to historia? Bo to jest historia, która w obliczu tego, co powiedziałem do tej pory i w obliczu tej okładki zdaje się wyjątkowo niekompatybilna. Mianowicie mamy tutaj opowieść o kunie imieniem Archie. O kunie, której już początek życia naznaczyła śmierć, bo bardzo szybko Archie stracił ojca i wychowywał się w domu z matką, która w zasadzie nie cierpiała ani jego, ani jego rodzeństwa. Matką, która myślała tylko o sobie, którą kierowały w zasadzie instynkty. Owszem, opiekowała się tymi dzieciakami, ale kiedy przychodziło co do czego, nie miała najmniejszych zahamowań przed tym, by tego czy innego się pozbyć, byleby tylko być w stanie wyżywić całą resztę. No i siebie oczywiście. To jest historia Archiego, który od samego początku swojego życia boryka się z dużymi problemami. Z problemami, które dotyczą nie tylko natury zwierzęcej, ale i ludzkiej, bo te zwierzęta gotują, te zwierzęta mają łóżka w domu, te zwierzęta mają jakiś wystrój, jakieś pamiątki, te zwierzęta są nawet w stanie nauczyć się czytać i pisać. Można powiedzieć, że są bardzo mocno spersonifikowane, ale pozostaje w nich ta cecha zwierzęca, pozostaje w nich cząstka tej natury, która determinuje fakt, że są zwierzętami. Pokazuje tak naprawdę różnicę między człowiekiem a zwierzęciem, bo z jednej strony czytając moje głupie pomysły, można by dojść do wniosku, że tak naprawdę to jest lustrzane odbicie człowieka w świecie zwierzęcym. Ale też nie do końca. Ja też nie chcę tworzyć tutaj jakichś wydumanych formułek, definicji, nie chcę się bawić w jakąś analizę, bo ani ja nie jestem kompetentny do tego, by to robić i tak jak zwykle wam opowiadam, Mówię o książce na podstawie własnych wrażeń, własnych odczuć. Ta interpretacja moja może leżeć bardzo daleko od tej, którą zaaprobowałaby szkoła, gdyby kiedykolwiek moje głupie pomysły stały się lekturą. Natomiast nie jest dla mnie istotne, co autor ma na myśli, a to, jak ja to odbieram. I wydaje mi się, że w tym tkwi na swój sposób piękno literatury, że mamy jednak sporą dowolność interpretacji w oparciu o własne doświadczenia. Ale wracając do meritum, to jest książka, w której ten świat zwierzęcy jest nie tak bardzo rozdzielony od świata ludzkiego, bo co czyni zwierzęta zwierzętami, a co ludzi ludźmi? Co nas różni? No, według Zannoniego różni nas to, że zwierzęta nie mają świadomości zbliżającego się końca, nie mają świadomości tego, że to życie, które wiodą, kiedyś się zakończy. Owszem, zwierzęta zdają sobie sprawę, że umierają inni dookoła, natomiast nie przyjmują do wiadomości, że to samo może spotkać je. Ta świadomość przychodzi dopiero z wiedzą, ta świadomość przychodzi dopiero z nauką. I można byłoby rzec, że Zannoni w tej książce wręczył pewnemu lisowi, sprytnemu lisowi lichwiarzowi Biblię, którą ten nauczył się na swój przebiegły lisi sposób odczytywać. I to zaowocowało tym, że ten lis stał się wyższym zwierzęciem ponad inne, bo posiadł wiedzę, posiadł, można to powiedzieć, dostęp do czegoś, do czego większość tak naprawdę dostępu nie ma. I to zaowocowało swoistą metamorfozą, swoistym rozwojem, swoistą ewolucją, ewolucją ze zwierzęcia, można powiedzieć, w coś na poły człowiecze. Można powiedzieć, że Zannoni, wykorzystując zwierzęta, był w stanie przekazać prawdy uniwersalne w taki nowy, dziewiczy wręcz sposób. Bo kiedy my się rodzimy, kiedy my dorastamy, mamy już świadomość otaczającego nas świata. Już jako dzieci lękamy się śmierci. Jako dzieci jesteśmy świadomi już jej nieuchronności. I w związku z tym też wyrastając w pewnych kulturach, dorastając w pewnym otoczeniu, my jesteśmy już kulturowo naznaczeni i mamy dużą świadomość otoczenia. Natomiast poprzez to, że tutaj właśnie zwierzęta wiodą prym, poprzez to, że tutaj Zannoni wszedł właśnie na to dziewicze terytorium, mógł dzięki temu uczynić te zwierzęta czystymi na swój sposób, mógł je uczynić tak naprawdę otwartymi na ogrom wiedzy i prawd, które nam są znane, a one mogą poznać po raz pierwszy. I potrafił Zannoni w przepiękny sposób te prawdy po raz pierwszy objawić tym poszczególnym bohaterom. Tak jak mówię, życie Kuny Archiego, Kuny, której życie nie oszczędzało, Kuny, która na poły staje się czymś na wzór człowieka, ale jednak do samego końca nie może wyprzeć się zwierzęcej natury. I tutaj pod tymi pewnymi kątami są jednak takie momenty w tej książce, takie sceny, które mogą nas razić, bo jednak jako ludzie patrzący z naszej ograniczonej perspektywy pewnych zjawisk możemy nie być w stanie zrozumieć, zwłaszcza kiedy wszystko zapowiada się tak bardzo po ludzku, tak bardzo cywilizowanie w świecie, w którym tak naprawdę cywilizacji nie ma. Dla mnie ta książka jest swoistym katarzis. Bo powtarzałem to nieraz, znowuż będę do znudzenia powtarzał, nie po to, żeby użalić się przed wami, nie po to, żebyście pisali mi w komentarzach, jak to bardzo mi współczujecie, jak to bardzo mnie rozumiecie. Owszem, ja w przeciągu niespełna 4 lat straciłem 3 bardzo ważne osoby w moim życiu. Brat, tata, mama. Od śmierci mamy minęło zaledwie pół roku. Dla mnie cały czas tematy dotyczące śmierci są tematami bardzo świeżymi, bardzo delikatnymi. I tak jak zdarzyło mi się czytać w ostatnich czasach, bo nie unikam tego typu książek, prostackie tytuły dotyczące umierania, które w zasadzie tylko i wyłącznie balansują na tym, żeby pokazać umierającego człowieka, wyciągnąć te emocje, sprawić, byśmy się bali tego nieuniknionego. Tak Zannoni podchodzi do tematu w zupełnie inny sposób. Owszem, również miażdżący. To nie jest książka dla kogoś, kto dziś czuje, że ma jakieś problemy w związku z jesienią, czy ma jakąś handrę, czy nastrój depresyjny. To nie jest książka, która pozwoli nam zrozumieć, że istnieje coś więcej, która doda nam otuchy. Wręcz przeciwnie, to jest książka, która nam pokaże w zasadzie, że na swój sposób w obliczu śmierci jesteśmy zupełnie sami, że w obliczu śmierci nie ma żadnej pomocy i tak naprawdę każdy z nas, każda będzie jednak podchodziło do tego w podobny sposób, w sposób przepełniony właśnie niechęcią do odejścia z tego świata, bo tak jak nie chcemy, nie mamy wpływu w zasadzie na to i nie czujemy potrzeby, by się rodzić, tak samo nie chcemy odchodzić z tego świata. I tutaj ja z tej mojej perspektywy osoby, która jednak z tą śmiercią jest mocniej zaznajomiona, przynajmniej w ostatnich czasach, bo tak jak kiedyś ona zdawała się być czymś odległym, ulotnym, czymś, co jednak dotykało innych, być może bliskich, ale nie aż tak bliskich, dziś stało się tak naprawdę częścią mnie. To, co wypełniało kiedyś moje serce, w sporej mierze miłość do bliskich, dziś wypełnia jednak ziejąca czerń, pustka. I ta śmierć przestała być w moim życiu czymś odległym. Ja jestem bardzo świadomy śmierci. Jestem bardzo świadomy tego, jak to życie się kończy i w zasadzie to już nie jest dla mnie ulotna myśl, która pojawi się raz czy drugi, gdzieś tam przeleci, przemknie przez głowę, napawając mnie lękiem, a jest to odczucie, które towarzyszy mi każdego dnia. Jest to odczucie, którego najpierw się bałem i którego do tej pory czasami oczywiście bardzo się boję, ale też jest to odczucie, z którym jestem coraz bardziej oswojony. Można byłoby wręcz brutalnie powiedzieć, im więcej bardzo bliskich osób straciłem w bardzo krótkim czasie, tym mniej bolało, tym bardziej rozumiałem, że tak ma być, taka jest kolej. Może niektórzy z nich mogli żyć dłużej, może powinni być jeszcze z nami. Natomiast nie mam na to wpływu, nie mam wpływu też na decyzje poszczególnych osób, na to, jak podchodziły do swojego zdrowia, jak podchodziły do swojego życia. Stąd też może to wydać się brutalne, to jest bardzo prywatne z mojej strony, natomiast w momencie, kiedy umierał mój brat, zupełnie niespodziewanie, kiedy dowiedziałem się ni z tego, ni z owego, że jego już nie ma, To życie rozsypało się jak potłuczona szklanka. W zasadzie nic nie było już takie jak przedtem. Z drugiej strony, kiedy umierał tata, ja już byłem bardziej świadomy tego końca, który nadchodził. Stąd też mogłem sobie to bardziej w głowie poukładać, ale nadal było to bardzo niespodziewane, było to bardzo bliskie, bo tata zmarł zaledwie 2 miesiące po bracie. Stąd też to wszystko było świeże, rozerwane. Ja byłem w ogóle strzępkiem człowieka w tym momencie, długo się nie mogłem pozbierać i tak naprawdę nie wiem, jakby wyglądało moje życie w tamtym momencie, gdyby nie to, że tuż przed śmiercią taty dowiedzieliśmy się z Natalią, że jest w bliźniaczej ciąży. Gdyby nie to poczucie, że mam dla kogo żyć, że to życie z jednej strony się skończyło, ale z drugiej zaczyna, nie wiem, jak ja bym się potem wszystkim pozbierał. No i trzecia strona medalu, kiedy w tym roku w marcu dowiedziałem się, a właściwie pod koniec lutego dowiedziałem się, że moja mama umiera, tak naprawdę czułem wielki smutek. No, nie muszę tego tłumaczyć, to jest rozpacz, której nie da się porównać do niczego innego. Natomiast kiedy już zmarła, poczułem ulgę. Poczułem ulgę, bo wiedziałem, jak ciężka choroba ją toczyła. Poczułem ulgę, wiedząc, że mimo potwornych rokowań, mimo potwornej wizji najbliższej przyszłości, najbliższych miesięcy, tak naprawdę mojej mamie udało się wymknąć bocznymi drzwiami. I tak dochodzimy do moich głupich pomysłów, do książki, która poruszyła we mnie wszystkie te nuty, które we mnie drzemią, poruszyła we mnie, obudziła z jednej strony ten lęk, obudziła wszystkie te odczucia, które kotłują się we mnie i bez tego. Pod tym kątem mógłbym powiedzieć, znowuż ta książka działa na najniższych instynktach. Otóż właśnie nie. Ta książka pokazuje, czym jest świadomość. Ta książka pokazuje, czym jest sens. Ta książka pokazuje tak naprawdę, że świadomość śmierci nie powinna determinować naszego życia, bo kiedy to życie zdeterminuje, to tak naprawdę my sami siebie umartwiamy już za życia, że powinniśmy się cieszyć. Ona może nie mówi tego w sposób bezpośredni, ale powinniśmy się cieszyć, chwytać carpe diem, chwytać każdy dzień, cieszyć się chwilą, cieszyć się tym, co mamy. To jest książka, która z jednej strony może dobić osobę, która jest w żałobie, ale dobija ją po to, by kiedy już sprowadzi nas na samo dno, wyciągnąć do nas dłoń. To jest książka rangi Śnieżnej Siostry. Książka, która sprawiła, że ja ryczałem jak bóbr, bo czytałem ją kilka miesięcy po śmierci brata. To jest książka, która po prostu rozwaliła mnie mentalnie i moją żałobę rozpieprzyła na malutkie kawałeczki, ale jednocześnie nie zostawiła mnie takiego rozbitego, nie pozostawiła mnie z takim poczuciem, że proszę, rozwaliłam cię, patrz, jaka ja jestem emocjonalna, patrz, jak ja silnie wpływam na emocje, to znaczy, że jestem dobra. Nie zrobiła tego, co robią płytkie książeczki, płytkie powieści, płytkie historyjki, które tylko na budowaniu tego lęku i smutku się opierają. Nie. To jest książka, która rozbija, ale potrafi też zebrać na nowo. To jest wreszcie książka tak pięknie napisana, tak może można byłoby powiedzieć, że metaforyczna w swojej dosłowności, choć brzmi to po prostu nieprawdopodobnie, bo skoro metafora, to niedosłowność. Natomiast właśnie tak bym określił moje głupie pomysły, jako coś metaforycznie dosłownego, jako coś, co faktycznie pozwala na swój sposób, poprzez przejście przez to cierpienie, poprzez przejście przez ten lęk, może nie tyle pogodzić się ze śmiercią, co uczynić ją sobie bliższą. Nie wrogiem, może nie przyjacielem, ale czymś, co po prostu jest. A skoro to już jest, skoro nie mamy na to wpływu, to czemu poddawać temu całe swoje życie? Ta świadomość śmierci w niej przedstawiona nie ma nas napawać lękiem, ale ma, tak mi się przynajmniej wydaje, pozwolić nam cieszyć się tym, co mamy i doceniać to. Bo nigdy nie wiadomo, kiedy możemy coś stracić. Ja wiem już, jak to życie wygląda i wiem, że nie jestem tutaj wyjątkiem. Wiem, że dotykam tematów, które dla każdego z nas są w taki czy inny sposób bliskie, bo każdy kogoś w życiu stracił. Każdy borykał się z tym uczuciem i każdego to czeka. Czeka w obliczu bliskich, czeka w obliczu samego siebie. Natomiast to, co jest piękne, to jest ta nadzieja, która bije z tej książki. Z książki, która w zasadzie zdaje się tej nadziei pozbawiona. A jednak jest w niej coś pięknego, coś nieuchwytnego, coś ulotnego, co trudno jest nazwać, ale co wchodzi od razu głęboko do serduszka i je rozgrzewa. Przepiękna książka. No, nie mam żadnych wątpliwości. Topka tego roku, najlepszych książek, jakie czytałem, a myślę, że i w zestawieniu z poprzednimi latami też jedna z najlepszych, najbardziej wartościowych, najpiękniejszych książek dla mnie. Dla mnie, bo oddziałuje na mnie. Dla mnie, bo jest tak bardzo kompatybilna. Dla mnie, bo odbieram ją tak głęboko i tak intymnie. Polecam serdecznie Moje głupie pomysły. Absolutnie wyjątkowa powieść o prawdach i sprawach uniwersalnych, do których podchodzi się w zupełnie nowy sposób, z zupełnie innej perspektywy, łącząc w fascynujący, wyrafinowany sposób świat ludzki i zwierzęcy. Przepiękna opowieść, polecam Wam serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!